Robią się bardzo napięte relacje na linii Warszawa-Budapeszt. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski wezwał na dywanik ambasadora Węgier w Polsce, żeby przedstawić swoją notę i protest na temat uzyskania azylu na Węgrzech przez byłego wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego. Polska może nawet wycofać swojego ambasadora z Węgier. Z drugiej strony mamy bardzo mocną odpowiedź Węgrów, którzy uważają, że Marcin Romanowski nie może liczyć w Polsce na uczciwy proces. Oni nie wskazują, tak, Węgrzy, jaki jest charakter zarzutów, jakie są te zarzuty i czy one są słuszne, czy niesłuszne. Węgrzy wskazują, że zgodnie z prawem Unii Europejskiej, zgodnie z prawem węgierskim mogą takiego azylu politycznego Romanowskiemu udzielić, ponieważ istnieje poważna obawa, że nie może liczyć na uczciwy proces w Polsce. To naprawdę wygląda bardzo źle i myślę, że tutaj Donald Tusk i jego ekipa będą mieli trudnego przeciwnika, bo Viktor Orban to nie jest pierwszy lepszy premier, to nie jest pierwszy lepszy polityk, to jest doświadczony szef rządu, wieloletni, kilkanaście lat na stanowisku premiera, szerokie kontakty, wpływy i Orban to jest człowiek, który pokazuje, że może robić interesy z każdym i cały czas. Z Niemcami, Francuzami, Rosjanami, Amerykanami, z każdym. Przestraszy się Tuska? Wątpię.